Z tej strony Futbol Wojtasa, to jest pierwszy odcinek Space Speed dwadzieścia, czyli coś podobnego, co już było na moim kanale, tylko Space Speed dziewiętnaście. Na początek pokażę mój skład, który utworzyłem i tak to wygląda. No dla mnie, dla mnie to jest przyzwoity skład. Ma on dwie ikony, Raula i Rio Ferdinanda. Raul w wersji Prime i Ferdinand w wersji Baby. Oprócz tego mam jeszcze Rodrigo Ones to Watch Mod i Modricia za Ligę Mistrzów, Martiala, Pepe, De Bruyne, Bookera, Varana, Neto i Mendiego i wszystkie to są karty zwykłe. Okej, to najpierw otworzymy sobie specjalną paczkę, no i niestety reklama będzie. Chyba że sprawdzę, czy się na... nagrywa. Kurka mać. Ale bez sensu, nie jestem mistrzem montażu. Niestety. Ja nie jestem mistrzem. Kompletnie nie umiem montażować. Wracamy po przerwie reklamowej, no i otworzę paczkę. No i ciekawe, co tutaj będzie. Czy to będzie w środku? Jest inform. Jest inform. Yy, I to będzie Machis. Miał takiego informa ostatnio. Jeszcze Mkhitaryan ma stu oczy, więc całkiem przyzwoita paczka. Dobra, otworzymy jeszcze zwykłą paczkę. A tutaj Benteke? Nie. Batshuayi. Niestety Premier League jest nielicencjonowane w tej grze, co jest dziwne. Jeszcze jedną paczkę otworzymy. A tutaj S P D Mendes. Mendes, fajna karta. Przez kilku nawet używana w Champions w FIFA dwadzieścia. Dobra, lecimy z draftem. No i zobaczymy. Formacja cztery trzy dwa jeden. Od, używam jej w FIFA. Bardzo fajna formacja. I zaczniemy od Artura dziewięćdziesiąt cztery. Ok, zaczynam od Artura. I lecimy. A tutaj William Carvalho. Ja biorę Williama Carvalho pod zgranie. David Silva, Kevin De Bruyne, super. Nie, ale nie. A Eden Hazard, spoko. Na napadzie teraz ktoś fajny jest Gameiro, ok. Na P S może Messi, kto wie, nie? Nie będzie to Messi, jest Adama Traore, który nie ma zgrania. Szkoda. Szkoda. Czy ktoś tu się połączy jakoś fajnie? Chyba nie. Nie, dobra, bierzemy Wiskę. Nalo. Taki Jordi Alba. Nie, niestety nie będzie Jordiego Alby, będzie Dalbert. Niestety, Najsio. Może Ramos? Pięknie, Ramos, Team of the Group Stages. No, na niego Varane zwykły czołby nie, ale oj. Nie będzie na pewno Varane, jest Omeruo, który daje zgranie. Paradoksalnie na P O. Yy, Dani Alves, spoko. Dani Alves. Yy, no i na bramce kto? Ter Stegen może? No i pięknie, jest Ter Stegen, jest Oblak, ale biorę Ter Stegena. dziewięćdziesiąt oceny. Należałoby obronę poprawić, a tutaj Ederson albo Courtois, biorę Edersona. W sumie nie zależy jaki bramkarz. Będzie ok, jest Varane, czyli świetnie ze zgraniem. Właśnie tak zrobimy i mamy dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt dwa, nawet tylko prawego skrzydłowego potrzebujemy z La Liga, tutaj tragedia. Martinez, gdybyś ty, dost-, gdybyś ty miał Future Stara, to było fajnie. S P, Matko Boska. Fatalne karty, Ramirez. Jakiś P S fajny. Co jest? Czemu tak słabo dropi? Mm, dobra. Bierzemy tego pana i teraz jest Neymarito i jest Messi. Super, Messi się bardzo przyda. No i, no i ten właśnie tego De Bruyne trzeba zmienić. Zdecydowanie tego De Bruyne trzeba zmienić. I jakiegoś Elo może. Lepszego jest Gerard Moreno. No i ten Gerard Moreno przyda się za De Bruyne. No i zgranie mamy, praktycznie zgranie mamy, tylko teraz jak zrobić, żeby mieć sto zgrania? Musielibyśmy, jak zamieni się, to nie, ale no jakiegoś lewego obrońcę trzeba. Jest Tagliafico, fajnie, lewy obrońca, ale nie z tego. Weźmy Santiago Cazorli, czy to da zgranie? Da zgranie, oczywiście, że da, więc jest spoko. I tutaj Jan Oblak, jest Mbappé i biorę Mbappé zdecydowanie. Jest jeszcze Costa, ale biorę Mbappé. Na ławeczkę będzie super. Zobaczymy. Przestawiamy ławkę. I jeszcze trzy po trzy, może jakaś ikona wreszcie wleci. Nie, ale jest Neymarito, który po raz drugi wlatuje. I kto wie, czy byśmy... I, ma, i zrobię taki myk. Ciekawe, czy by się dało tak zrobić. Dałoby się? Nie. Chciałem zrobić taki myk, a nie ma żadnego? Nie, nie mam. Dobra. No nie. Chętnie bym sobie pograł tą dwójką, ale niestety no nie ma na nich miejsca. Musiała być jakaś ikona na, na P S-ie albo na S P. Zmieniamy ławki, ławkę rezerwową. No i lecimy. Kolejna karta to Joaquin. Ty, ty będziesz, ty wylądujesz na ławce. No i ostatnie to Insigne to będzie chyba. Ostatni wybór to Insigne, ok. Jak wiecie, jak wiecie, w rzeczywistości w FIFA już za niedługo wyjdą tocy Team of the Season, to, ale to nie będą te same tocy co niegdyś, tylko Team of the Season so far. Pierwsze tocy to tak jak zwykle, czyli To tak, to tak jak zwykle tocy, czyli głosowanie społeczności. Ja zagłosowałem oczywiście na każdego Polaka, który tam był, czyli na Krychę, Milika i dwójkę z Ekstraklasy, no ale wątpię, żeby się znaleźli. Pierwszy mecz nie wiem z kim, bo Bundesliga i Premier League to są nielicencjonowane ligi, to jest bardzo dziwne, ale może uda nam się strzelić brameczkę i udało się. Kevin Gameiro Scream strzela bramkę i dostajemy za to sześć tysięcy monet. Kolejny mecz z Salzburgiem, czyli byłym klubem Erlinga Haalanda, który, jak wiemy, odszedł do Borussii. I, i Artur strzela bramkę, znowu zwycięstwo jeden do zera. I znowu sześć tysięcy monet i mecz z drużyną Pace Icon. I tutaj dwa do jednego. Santi Cazorla Ramos, czerwona kartka dla Artura, Polsko strzela na dwa do jednego. Maldini dostaje czerwoną kartkę i jest dwa do jednego, a więc siedem tysięcy trzysta jest spoko, no i z Interem. Gramy. Yy, I zobaczymy Asamoah z bramką i Bale Valero. Dani Alves może da się jeszcze? Niestety nie. Przegraliśmy z Interem. I zobaczymy, jakie nagrody dostaniemy. Dostaniemy... Yy, o, dostaliśmy o, level up, level up, czyli mamy drugi poziom. Yy, osiemdziesiąt jeden paczki i dwie, i dwie paczki Gold Elite Pack. Mm. A i nie starcza nam i chyba będziemy musieli znowu reklamę stawić, niestety. Niestety nie jestem, niestety nie jestem mistrzem montażu, więc prawdopodobnie te reklamy pojawią się na YouTube. Niestety. Jakby ktoś mi pomógł montować ten film, to by było spoko. Bo ja nie jestem mistrzem montażu, niestety. A więc mamy to i mamy dwanaście żetonów, no i, no i co? Wydajemy na ławeczkę specjalną i może coś będzie? Jest Ones to Watch chyba. Peter, Francja. Mendy! Wow, ale trafienia, a ja go mam w składzie. Ja go mam w składzie, nie wiem, czy widzieliście, ale mam go zwykłego w składzie. Wow! No to jest najlepszy traf. Fenomenalne trafienie. Fenomenalne trafienie. Do tego Marcelo, naprawdę spoko paczka. Ferland Mendy, no patrzcie na te kosmiczne statystyki. dziewięćdziesiąt dwa tempa, osiemdziesiąt osiem fizyczności. Niesamowita karta. Ulala. No to będzie, no to będziemy budowali skład nowiutki, no. To się podziało, a więc zaczynamy. Zabaw z paczkami z draft i mamy kolejnego informa, o kurde. Tak specjalny tym, czasem do, tym razem to będzie David, czyli nikt wielki, no ale to otwieranie jest dobre, jeszcze Donnarumma, jeszcze Moutinho, jeszcze Kruse, naprawdę spoko paczka. A tutaj, a tutaj mamy tylko banerki z walkout i to będzie Bonucci. Bonucci, osiemdziesiąt sześć ocena ogólnej, no pełno walkoutów dzisiaj. Bardzo mi się to podoba.
osiem jeden plus, a tutaj może jakiś walkoucik? Nie ma walkoutu, Hiszpania, po to będzie Luis Alberto. osiemdziesiąt cztery, ktoś jeszcze w środku Zaha, więc spoko. No i specjalna paczka. No to co, może coś dobrego? I co to jest? To jest Man of the Match, Brazylia, P P, Rafinha to będzie. Okej. Man of the Match, fajnie. Bardzo się cieszę. Do tego w środku Carvajal, do tego Mahrez, do tego znowu Zaha, naprawdę spoko. Je mamy jeszcze w sklepie, w sklepie paczki, na które mnie stać. Paki za pięćdziesiąt koła. I w pierwszej z nich mamy banery. Holandia i śpiew Wijnaldum. Tak jest, to będzie Gini Wijnaldum. Do tego w środku Demirbay. I lecimy z pakami za pięćdziesiąt koła ponownie. I mam informa znowu. Wow, ale otwieranie się kolorowe. Argentyna napastnik. Kano to będzie, nie, Sosa. Mm, do tego banerki. No spoko, spoko otwieranie. Na pewno, na pewno lepsze niż te z dziewiętnastki. Tym razem mamy banery. Hiszpania, L S to będzie Asensio. Ok. Yy, a wraz z nim Otamendi. No i lecimy chyba z ostatnią paczką yy, w tym materiale. Nie wiem, czy będzie mnie stać jeszcze na jakieś paczki. W H S to będzie Romagnoli. Yy, więc końcówka nie najlepsza, naprawdę otwieranie spoko. Naprawdę otwieranie spoko. Jeszcze paczka rzadkich zawodników. I mamy U C L, czy może z walkoutem? Brazylia, Esien, Lucas Moura. Niestety to nie jest walkout. Jeszcze Joel Matip, jeszcze Semedo, więc naprawdę spoko paczka. Okej, stać już tylko na te gorsze paczki. Dobra, to otworzymy gorsze paczki. A w gorszej paczki mamy ban-, w gorszej paczce mamy banery, nawet walkout. I mobile, okej. W gorszej paczce mamy walkout, ale dzisiaj nam sypie strasznie tymi walkoutami. Yy, kolejna. I kolejnej banery Inform nawet. Kto? Serbia? Dmitrowicz? Nie. Rajkowicz. O kurde, ale nam sypie dzisiaj, no. Sypie nam dzisiaj. Drop podkręcony chyba. Ma tutaj? No niestety już nic nie ma, nawet rzadkiej karty S P D. To będzie Gomez. Dobra. Sprawdźmy, co tam w składzie słychać, bo słychać naprawdę fajnie Ferland Mendy. Yy, zmieniamy Modricia, wyrzucamy i dajemy Shapeshiftera Ferland Mendy. No niesamowita, niesamowita karta. I czy tutaj raczej średnio możemy Marcelo dać. Hmm, chyba że Benjamina Mendiego. No Mendy jest spoko, a więc tak na chwilę obecną wygląda mój, moja jedenastka. No Ferland Mendy świetne trafienie. Yy, świetne trafienie. Yy, zaraz sprawdzę, po odcinku sprawdzę na Futbinie, ile on jest warty i może taki jakiś clickbait na miniaturce zro-, i może jakiś clickbait zrobię. Na pewno nie na miniaturce, bo nie jestem mistrzem miniaturki, a więc trzymajcie się ciepło, na razie, cześć!